Siemanko! Chciałem wam dzisiaj pokazać tweeta, który słusznie, bardzo dobrze wręcz, no z chirurgiczną precyzją pokazał nam ceny, jakie będą na zamknięciu w sierpniu, we wrześniu. I został ten tweet opublikowany 20 czerwca 2021 roku, więc sobie zobaczmy na szybko. August, sierpień, 40 zamknięcie. Ogólnie ten tweet brzmi tak. Bitcoin jest poniżej 34 tysięcy, striggerowany przez Elona Muska i przez FUD związany z energią i banem na Chiny. Jest więcej fundamentalnych powodów, żeby zobaczyć słabość w czerwcu oraz w lipcu. Moje najgorsze scenariusz na 2021 rok i tu jest jego scenariusz najgorszy. No i sobie zobaczmy, bo to było opublikowane 20 czerwca, jak mu to wyszło. A więc sierpień, zamknięcie w sierpniu na 47 tysięcy. Musi być powyżej 47 tysięcy. A czy było? A weźmy sobie, gdzie mamy. Tu mamy ten, tu mamy sierpień, zamknięcie 47 166. No dobra, może to był przypadek, tak? Weźmy sobie wrzesień. Wrzesień, zamknięcie 43 730. No także tu przypadek, zbieg okoliczności, bo gościu przewidział poziomy cenowe i to bardzo dobrze. I oktober, czyli teraz co się nam wydarzy? Tutaj, że będziemy mieli zamknięcie powyżej 63 tysięcy. Czy to się sprawdzi? No zobaczymy. Jeśli rzeczywiście będą się sprawdzać jego scenariusze, no to mamy, że w grudniu zamknie się powyżej, w grudniu będzie powyżej 135 tysięcy dolarów. Tak w ogóle ta predykcja z październikiem 63 tysiące zbiega się z moimi liniami, które zakładałem, że Bitcoin nam wzrośnie. Właśnie do 63 tysięcy. To była moja predykcja cenowa. Zobaczmy. No 62 600. Jest prawie to samo. Czyli możemy zobaczyć dużą pompę. A może na chwilę przejdźmy sobie do wiadomości.
No i tutaj mamy taką wiadomość, że Południowa Korea nałoży podatek na kryptowalutę, ale nie na NFT. No i jest to dobra wiadomość. Dlaczego? No bo na przykład Chiny nie nałożyły podatku, tylko je zbanowały, więc takie nakładanie podatków na kryptowaluty co jest nieuniknione. Tak? To lepiej, żeby państwo nakładało te podatki na kryptowaluty, niż je banowało. Także jest to dobry omen, że Południowa Korea będzie nakładała podatki, chociaż Południowa Korea w 2017 roku, jak pamiętam, no to banowała giełdy. Także przez te 4 lata troszeczkę im się punkt widzenia zmienił, że nie trzeba banować giełd i banować ogólnie kryptowalut, tylko teraz można z nich zarobić i będą one legalne. Także tak. I tutaj dosyć ciekawa informacja, że 95% rynku jest w proficie. I co to może oznaczać? No właśnie, zobaczmy sobie. W tym momencie aż 95% rynku jest w proficie. Tak, taki stan rzeczy mieliśmy tutaj w maju. No i wiemy, co się wydarzyło później w maju. Jeśli tyle osób już jest na proficie, no to część z tych osób pewnie będzie chciała zacząć realizować zyski. No i czy nam się wydarzy powtórka, czyli że tutaj znowu 95% w zyskach i ludzie po prostu zobaczą, że na przykład pierwsza osoba się wysypie, kilka osób się wysypie, no i tu zaczną sprzedawać, cena trochę spadnie, rynek zauważy, że oni byli przez chwilę na proficie, więc opłaca się brać profit. No i tu może nam tak wywołać taki efekt kaskady. No i możemy spaść z ceną. Tak, żeby sobie rynek po prostu wziął zyski. To jest do zastanowienia. No, ciekawe na pewno, ciekawa informacja. Jak to się potoczy, zobaczymy. Tutaj mamy, że w Lightning Network urósł o 1000% w rok, osiągając 165 milionów dolarów. Lightning Network jest to taka jakby druga warstwa na Bitcoinie, która pozwala w sposób szybki i niskotransakcyjny przeprowadzać opłaty poprzez Bitcoina. No i tutaj jak mamy, to widzimy, że mieliśmy w maju, no to były to takie poziomy, a teraz mamy takie poziomy. Czyli Bitcoin staje się coraz bardziej użyteczny. Ludzie zaczynają płacić Bitcoinem. Adopcja zwiększona, super to wygląda.
Więc to tak. I tutaj. Tu mamy Ethereum całość, ale tutaj mamy fajną informację, że biznes w Niemczech, który chce się pozbyć całej papierologii, chce się pozbyć całej papierologii związanej z zakupem samochodów przez Ethereum i używając smart contract. No, to jest bardzo dobra informacja, czyli Ethereum zaczyna być użyteczne. A teraz nie będzie wypełniania papierków, tylko wszystko będzie na blockchainie Ethereum, gdzie będą te smart kontrakty użyte. Także to jest bardzo dobra informacja. Ethereum staje się coraz bardziej użyteczne. Tutaj mieliśmy... A, także akceptują Kina, akceptują Dogecoina. Tutaj mamy Steve Hanke, który przepowiada, że Bitcoin spadnie z ceny, załamie się i mamy wielkiego spekulanta, inwestora George'a Sorosa, który kupuje kryptowalutę, ale bardziej zainteresowany w technologii DeFi. No, a George Soros wykonał shorta na franku szwajcarskim chyba. No, stwierdził, że ten frank szwajcarski jest przewartościowany, no i mu się to udało. Dobrze to przewidzieć. I zarobił jakieś miliard chyba, tylko miliard, a później chyba Bank Anglii prosił go o to, żeby zlikwidował swoją pozycję. Wracając sobie do czego? A, tak. Do naszej kapitalizacji rynku. A to może weźmiemy sobie taki zakres. I tu mieliśmy szczyty cenowe Bitcoina i wtedy kapitalizacja była 2,5 biliona, teraz mamy 2,3, a ostatni szczyt, teraz mamy 2,3, a ostatni szczyt, który mieliśmy we wrześniu, to kapitalizacja wtedy wynosiła 2,45 biliona. I teraz mamy troszeczkę niższy poziom, ale za to, jeśli sobie wejdziemy na wykresy, no to widzimy, że cena bitcoina jest wyższa, no bo wiadomo, dominacja bitcoina wzrosła. Czyli bitcoin teraz nam urósł szybciej, bardziej zyskał na kapitalizacji rynkowej, więcej osób jest chętnych w inwestowanie w bitcoina niż w inne altcoiny, co jest rzeczą całkowicie normalną, ale tak jak wczoraj wam pokazywałem, mieliśmy wybicie. Tutaj mieliśmy przebicie, dojście, tu teraz mamy spadek dominacji bitcoina. Aż, o, zobaczmy sobie o ile spadło.
Spadło o 3%. Czyli powoli, powoli zaczyna przechodzić te pieniądze włożone w bitcoina powoli zaczynają przechodzić w inne altcoiny. Także no powoli się zaczyna zmiana tego w kapitalizacji rynkowej. Będzie wyglądało to inaczej i w cenie bitcoina będzie wyglądało to inaczej. Zobaczmy sobie. Póki co ja tak uważam, że no póki będzie tak bitcoin nam stał tutaj, weźmy sobie na godzinówkę. Tu powoli, powoli zaczyna nam się rysować formacja flagi. Ona jeszcze nie jest w pełni ukształtowana i no zobaczymy, jak to się potoczy. Być może złapiemy jakiegoś trade'a tutaj. Póki co jest to sprawa rozwojowa, także analiza techniczna na razie nic ciekawego się nie dzieje na Bitcoiny. Przejdźmy sobie do Ethereum. No i na Ethereum mieliśmy linię wsparcia. Tutaj mieliśmy takie wybicie z takiego trójkąta, trójkąta spadkowego. Mieliśmy wybicie, przebicie. No i tutaj teraz czekamy, aż nam się ten wykres. Tararara. Tararara. Mój internet jest boski. Dobra. No i mamy takie wybicie z tej formacji. Tak, mamy wyższy dołek, niższy dołek, niższy dołek. Tu mamy tak. Niższy dołek, wyższy dołek, niższy dołek, wyższy dołek. A więc póki co Ethereum, no tutaj jest najważniejszy poziom na 38 tysiącach. Jeśli zostanie przebity ten poziom 38 tysięcy, no to jak najbardziej lecimy w górę. Później sobie mamy tutaj tę oporę na 4000, no i droga otwarta do szczytów. Także wygląda to dobrze. Spójrzmy sobie na tą Shibę. Shiba, która rośnie w niesamowitym tempie. Urosła nam, zobaczmy sobie ile? 317%. Tu mieliśmy takie formacje. O, takie trójkąty, mieliśmy formację takich trójkątów. Sobie pyk, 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 pyk. Tu przebicie. No i jak widzimy, to znowu to jest to samo. Tu mieliśmy podwójny szczyt i podwójny dołek. No i tutaj nam się rysuje z kolei coś innego, ponieważ mieliśmy coś takiego.
I zostało to wybite. A na 4 godziny jak sobie przejdziemy, to ciężko jest nam określić w tym momencie, co się wydarzy. No, linia wsparcia jest tutaj. Także tak. Czy mam jeszcze jakieś informacje? Z informacji to chyba na dzisiaj tyle z ciekawych. No, to jest na pewno do Was do obserwowania. Sobie zobaczyć, jak się nam zamknie październik, no bo tutaj możemy powiedzieć, że to jest jakiś strzał dobry, tutaj, że to no, drugi dobry strzał, jakiś zbieg okoliczności, żeby się to trafiło, ale jeśli tu mu się trafi, no to bardzo ciekawe. A ogólnie to jest plan B i to jest, on stworzył taki stock to flow model, no i on wzorowuje mniej więcej cenę bitcoina, jaka powinna być. Możecie sobie znaleźć w internecie, ale pewnie większość z Was o niej słyszała, ale nie słyszała o tym tweetie. Chociaż ma trochę tweetów, bo 2,7 tysiąc ludzi polubiło, 7,5 retweetowało, także nie jest jakaś to powszechna informacja. Nie widziałem przynajmniej tutaj u nas, na naszym podwórku polskiego YouTube'a, żeby kryptowalut, polskiego podwórka YouTube'a kryptowalut. Nie widziałem, żeby była taka informacja, więc macie ją jako pierwsi. No i co? To tyle. Na razie nudy. Ja bym chciał jakąś wreszcie korektę. Jakąś taką korektę większą. Jakoś tutaj. Zjazd tutaj może. Zjazd tutaj może. No bo chciałbym jeszcze raz wejść sobie z moimi długimi pozycjami, żeby coś nam się wyrysowało. I żeby też się rynek trochę zresetował. Pozbył się trochę tych longów, optymistów. No a później znowu powroty na większe poziomy. A odnośnie Ethereum to jeszcze to, że jeśli ktoś sobie gra na strategię ma z RSI, tak, znaczy ja tu używam bardziej RSI jako filtru do mojej strategii, ale tutaj mamy niedźwiedzią dywergencję, także możemy zawrócić tutaj na ten poziom. A to na tyle. Trzymajcie się, cześć.